Siemano drodzy widzowie, Thanatos z tej strony, witam bardzo serdecznie na kanale EatMyDust, gdzie dziś będziemy polować na Skorpiona w grze Marvel's Spider-Man Remastered. W ostatnim odcinku zostaliśmy otruci przez naszego złoczyńcę, mieliśmy halucynacje, udało nam się uleczyć, a dziś chyba finalna część, czyli pokonanie naszego arcywroga, a tak naprawdę jednego z naszych arcywrogów, którzy grasują po Manhattanie po tym, jak uwolnił ich Otto Octavius. Zobaczmy, co będzie na nas czekało w dzisiejszym odcinku. Standardowo nie mamy żadnych misji pobocznych.
Alarmist, paranoid, conspiracy.
A i zapomniałem, że zanim to nastąpi, musimy odwiedzić ciotkę May.
All nasty words people have used to insult.
Dokładnie tak. Sorry Jameson, ale nie będę cię słuchał. Musisz mi wybaczyć, trudno. Czasami tak bywa.
Right over here. Until Miles gets back, the best thing we can do is keep everyone fed.
A tymczasem cutscena.
Oh, Peter, it is so good to see you. How are you? Healthy?
I'm good. How are you holding up, May?
Good, but busy. Oh, let me go. <coughs> Oh.
Oh, there.
Oj, wirus chyba ją dopada.
I'm okay.
Didn't you tell me something once about accepting that I'm human just like everyone else?
You and Ben. <coughs> Masters at turning my own words against me. I am fine, Peter. Just a little rundown.
Ale ściema.
Where's Miles? Could he help out?
No, he is. He's off picking up medical supplies from the relief center. It's amazing how quickly we go through antibiotics.
Okay. You stay off your feet for a bit. I'll organize the unloading and check in with Miles. Deal?
Deal. Give me a chance to nurse my wounded Parker pride.
Niech zgadnę, coś będzie nie tak.
Come on, Miles, answer.
No właśnie.
Don't make me worry about you and May.
Oj, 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 jest chyba psikus.
Quiet, quiet. So much for a milk run. How did a bunch of convicts even do this? Looks like an exploding bulldozer went through here. I can't turn back. Feast needs those antibiotics.
No dobra.
You hear the sound his head made when the big guy hit him?
Like a bug on a windshield. Splat.
All 'cause he made one stupid crack about the guy's suit. Freaking intense.
Die before I go. Dude's got issues, man.
Hey, who's there?
Nie, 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 tak. Po co on się na tą maskę wspinał, Matko Boska? No miała być walka ze Skorpionem, a jest teraz ukrywanie się.
I can't turn back. Feast needs those antibiotics.
I hope somebody tries to mess with me.
Need to distract him. Hacking app should work.
Okej. Hakowanie.
Time to move.
I gotta start thinking about getting me some semi-threads. Maybe a red tux. Yeah, I like that.
Oj, duży.
Hope the cops come back.
Dobra, przejdziemy, przejdziemy.
Getting paranoid.
Przeszliśmy, dobra.
I should be able to hop that wall.
Oj, nie, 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 duży, odejdź stąd. Duży.
Imagining things now.
Tak, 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 dokładnie.
Wouldn't mind a shot at some of those Sable people.
Dawaj, skocz.
Medical containers in that tent.
Było blisko.
Maybe this will be easy.
You see the way he came through here? Guy's like an animal.
Both of them are. Glad they're on our side.
Chodźmy szybko do celu.
You two, get over here. All right, all right, all right.
Gauze, iodine, but no antibiotics. I need to keep looking.
Okej. Czyli pyk. Tam w ogóle, nie wiem, czy zauważyliście, że chodziliśmy po szkle, dlatego nas zauważył tamten typ.
Getting a little sleepy. Could use a coffee.
Musimy uważać.
This can stop right now. Just give us the location of the subjects for your supplies.
Oj, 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 oj. Nie, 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 nie.
More supplies over there.
Nie, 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 nie.
Need to get past these guys.
Believe me, I hate watching Vincent wail on it.
Getting paranoid.
Turns my stomach. Just give us the info and we'll stop.
Szybko, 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 Miles.
Why are the Sable dudes so set on taking out these relief centers?
Something about Osborn. They want to show how weak he is, that he can't protect the city.
Sounds like a lot of drama. As long as they let us keep all the supplies we find.
Tu typ stoi po lewej.
Yeah, man. This stuff will be worth a fortune on the black market.
Matko boska.
Come on, let's keep digging through it.
Przejdę tak obok niego.
Sable guys give up the depot locations?
Eventually, yeah. Now the big guys.
Another supply tent. Crossing fingers.
A! <laughs> Ale fartem.
Trauma kits, but no antibiotics.
Nie, no ja tu padnę na bank, nie?
Be somewhere.
To jest niemożliwe, żebym ja to tak przeszedł bezproblemowo.
Looks like we gotta divvy up the supplies.
Oh boy. They better not try to short us.
Jezu, ale tam był prawie przypał, nie?
Gotta avoid that sniper.
Dobra, unikamy snajpera.
Bro, relax.
Musimy to dobrze stimingować.
Hold that.
Might be time to take over some of
Dude, please don't embarrass me. What's that? Chill, please.
Łe, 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 łe.
What the hell?
Nie! Chodziłem po szkle. Ja wiedziałem, że to tak się skończy, nie? Dobra, ale spokojnie. Na razie nie przenosi nas daleko, dlatego nie będę robił cięcia.
Gotta avoid that sniper.
Jestem nieostrożny. Dobra, i teraz przechodzimy sobie tu boczkiem. Nie idziemy po szkle, tylko idziemy tutaj na dół, będziemy się czołgać. Pyk, dawaj Miles. Ciśnij, ciśnij. Tu już nie steruję, no hands.
More supplies.
Przeszedł. Dobra, mamy jakieś zapasy. Nie chodź po szkle.
Oh, come on, crate, be the one.
Jest, błagam, niech to będzie koniec tych zadań ze skradaniem się, nie lubię ich.
Amoxicillin. Perfect. That is a very large man.
No dobra, zmiana targetu.
I found the exploding bulldozer.
Supply routes and schedules. Now! Я сказал!
<laughs> Jest i Skorpion.
Gentlemen, I apologize. My associate is inelegant. He doesn't understand the fine art of persuasion.
Did not need to see that.
What was that?
Check it. Now.
No nie gadajcie, że będziemy teraz uciekać jako Miles przed Rhino. No na bank.
Don't think he saw me. Time to get out of here.
Łe. To nie są zbyt fajne odgłosy.
Whoever is here, come out! I have no time for this.
That tunnel. Maybe I can sneak beneath him.
Come out, small. We are having fun with lights now? I will have fun with your face.
Nie wierzę w to, co się dzieje teraz.
Come out, and I promise not to crush you.
Please don't see me. Please don't see me.
Jezu, jaka to jest czaderska gra. Nawet takie skradanie się może być fajne. No z Rhino to akurat spoko.
Yeah.
Ja nie wiem, gdzie on idzie, nie? Nie widzę go. Nie wiem też, gdzie my mamy iść. Dobra, chyba wiem gdzie. A nie, dobra. Zauważyłem w ostatniej chwili, ale dzisiaj będzie dyntek. No dobra, jesteśmy z powrotem i z tego, co mi się wydaje, to chyba musimy się władować na tą skrzynkę tutaj. Ja to ominąłem, cyk. Cyk, super. I jesteśmy na drugiej stronie. Niedobrze.
Only way forward is right past it.
Matko boska. Idź stąd, gruby. No nie, on tu idzie. Nie, nie wierzę w to. No dobra, to jesteśmy z powrotem, to zróbmy to teraz na szybko. Nie wiem.
Only way forward is right past them.
Okej. Okej.
Wait for it.
Nie widzisz mnie. Idź stąd.
Go.
Biegnij, Miles. Dobra, chyba się udało. Jezu kochany.
Oh, close. Too close. Gotta get out of here.
On tu idzie? Gdzie ja się tu skitram?
I gotta be getting close to the exit.
Dawaj na dół! Dawaj, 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 dawaj! Zabieraj łapy.
Oh, man. Okay, I gotta get out of here.
Dobra, on sobie poszedł.
Maybe if I get up there, I'll be safe.
Gdzie ja mam iść?
There, that container. That's my exit.
No nie zdążę tam przejść. Jak ja mam tam przejść? On się patrzy tu cały czas. Idź stąd. O, mamy to. Nic tu nie widziałeś. A!
Need to get him to clear the opening.
Dobra. Dawaj, staranuj to.
Go, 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 go.
Na przypale albo wcale.
Yeah! It is Jason Goose! I hate Jason Goose!
Uciekaj, Miles! Matko, ledwo.
Okay, should let May know I have these.
Get off me! Ugh! Just give us the wallet! Give it us, man! Help!
Hey, leave him alone!
Oj, oj, oj.
Big mistake, kid.
You can't just push people around like that.
Or what? Like this?
Haha, kid's got guts.
Hip squared.
What the hell's he saying?
Not gonna be saying anything in a second. Oh!
Nauki Spidermana nie poszły na darmo.
You want a taste?
Nah, I'm good, kid.
Chłopa odcięło.
You want a taste? I gotta work on my fight banner.
Miles? Hey, I've been trying to reach you. You okay?
Hey, so, don't freak out, but, I gotta fill you in on some stuff.
No dobra. Czyli mieliśmy przygodę Milesa.
Incredible work, Miles. Stick close to Feast. If the convicts get desperate, they may try to raid the shelter.
Way ahead of you. Anything else happens here, I'll let you know.
Great. Thanks, Miles.
Yuri, figured out Rhino's deal. He's attacking Oscorp's relief centers.
Think I know which one he's hitting next. Reports of a possible earthquake and or demolition derby at the Harlem Center.
Sounds like our boy. Headed there now.
You holding up okay?
Tired, but hanging in there.
We'll get through this. Keep the faith.
No dobra, moi drodzy, więc bez większego przedłużania, nie wiem, czy zauważyliście, dostaliśmy informację, że osiągnięto poziom maksymalny, aż wejdę w umiejętności. Tu mamy jeden punkcik i tu też jeden punkcik. Tak, zobaczcie, odblokowaliśmy całe drzewko umiejętności, aż dostałem achievement na Steamie. Spoko, fajnie. Zobaczmy zatem jeszcze mapę, gdzie jest ten punkt, bo wygląda na to, że miał być w dzisiejszym odcinku Skorpion, a będzie Rhino. Od razu udamy się tam fast travelem, ponieważ odcineczek jest jeszcze nieco krótki, więc może stoczymy bitwę z naszym arcywrogiem. Zobaczmy. Tutaj widzę, że mamy jakąś siedzibę. Tak, siedziba jest do zrobienia, ale to poza odcinkiem się tutaj pojawię,
More and more listeners are warning that the mayor's safe.
bo tam już trzeba się troszeczkę skupić. Nie, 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 posterunek to mnie nie interesuje. I co? Gdzie ten cały Rhino?
Officers, be advised. A food supply station is being attacked by escaped prisoners.
Mamy go. Ono tu duży. <laughs>
Pick on someone your own size, Rhino.
There is no one my size, Hulk.
Or maybe we could just talk it out. Rhino, what's with the team up? Thought you were a loner.
A jak go tutaj...
Means and ends, Hulk! All of life is means and ends!
Ue! Może na coś go trzeba nakierować? Nie wiem, nie mam pomysłu.
So what's the end for these particular means?
Freedom!
Ue!
True freedom!
Ue!
No more suit! No more Rhino!
Okej, okej, nieprzyjemny jest chłop na razie. Dobra. Okej. Chodź, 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 będzie fajnie.
Ah, I always liked this suit. So distinctive.
A, widzicie, dobra. Czyli mamy slow-mo, jak on przebiega.
Be thankful! Without you, I make less trouble for you.
Nie! Dobra. Zmarnowaliśmy naszą szansę.
Have to stun Rhino before I can hurt him.
Dobra, mamy to. Boom.
What about our stimulating battleside chats?
<laughs> Git leży.
You are funny, Malinki.
<laughs> You are funny, maleńki.
Almost throw your tiny.
Dobra, tu mamy następny spot. Boom. Dobra, chyba rozkminiliśmy to, drodzy widzowie. Mamy to.
Okay, Rhino. Let's wrap this up.
No, wiedziałem, że jego nie może tu zabraknąć.
Never send an 8-ton infant to do a man's job. Let's finish this.
O Jezu.
Oh, Scorps, love you, but you do know it's rude to cut in, right?
What were you gonna do if I didn't show? Beg him to give up?
Yes, Gargan, that is exactly what I would have done.
Gdzie jest ten skorpion?
Ah, like an old married couple, you two.
Tam jest. Mamy. I od razu dwójeczka znowu. Zniknął? Tam jest. Dobra, uleczymy się trochę.
So you guys and Octavius, huh? You have a name yet? The Scary Six? The Dirty Half Dozen?
O! Łe, dostałem kamieniem.
We murdered Spider-Man and used his corpse for a blanket.
Oj, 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 oj.
Gargan, please, you embarrass yourself.
No, nie zadziałało. Gdzie jest ten skorpion cały? Tam jest. Łe.
Get him, you idiot!
Get him! Come down and help, Rock!
Guys, please! There's plenty of me to go around.
Nie, nie, nie ty, nie ty. Muszę się odleczyć. Gdzie on jest? Tu.
Back again, Gargan?
Rhino's getting his suit removed. What did Octavius promise you, Scorpion?
You pathetic Gargan!
Git, masz za swoje.
I will squash Bug myself!
Łe. Dobra, ten leży, git. Udało nam się.
Rhino's done. For Fist of Fury.
Oj, ledwo, ledwo.
We could just stop now, you know. I won't tell anybody.
Boom! Oj, chłopaczki, chłopaczki.
Do you know what Octavius will do if he finds out you failed?
I failed?
Yes, you freak show!
Awantura! Awantura! <laughs> To za banda kasztanów.
A little forced together time might help you boys learn to play nice.
Niemożliwe to jest po prostu.
All right, Yuri, that's 4 down. Just Octavius and Lee left.
Something tells me they won't be as easy. They're only half our problem, though. Devil's Breath cases are getting worse, and Oscorp is being coy about an anti-serum. I'm worried they're seeing dollar signs in a seller's market.
I'd expect nothing less from our beloved mayor. Leave Devil's Breath to me. One of my best people is on it.
Pete, hey. I've been through the city, state, and federal databases. If this Devil's Breath lab does exist, it's off the books. The only other place I can think to look is in Norman's personal files.
I've already been through his office computer. Are you thinking his penthouse? That building's full of Sable's men. If they spot me, other residents could get hurt in a firefight.
I know, but I might be able to get in undetected. I can sneak in, find the lab's location, and get out. If anything goes wrong, I'll call you for backup.
Okay. It's risky, but we need that location. Wait for me to get nearby, then make your move.
I'll be ready.
No dobra, czyli tutaj ekipa została zamknięta w kontenerze. MJ poszukuje antidotum, a tak naprawdę jego lokalizacji, jeśli dobrze wysłuchałem ten dialog. A nam został do pokonania Otto Octavius i Martin Lee. A to wszystko już w nadchodzących odcinkach, bo to by było tyle na dzisiaj. Drodzy widzowie, jeśli podobał wam się ten materiał, to zostawcie łapkę i suba i widzimy się w filmie, który już niebawem. Tymczasem trzymajcie się ciepło, do zobaczenia. Yo!